Cześć, pokażę Wam, jak zrobić w szybki i prosty sposób makijaż Foxy Eyes. Wykorzystam do tego trzy produkty A A Wings of Color Star Secrets. Będzie to czarna kredka do oczu, czarny eyeliner oraz tusz do rzęs. Ale wiem, że bardzo często mamy problem z pięknym uniesieniem oka, z wyciągnięciem tego oka, tak aby to naprawdę było idealne. Więc przyda nam się tutaj jeden bardzo fajny produkt. Jest to taśma, którą będziemy sobie podklejały kąciki zewnętrzne, dzięki czemu właśnie to oko będzie uniesione i pięknie wyciągnięte. Ja, zwróćcie uwagę, mam dość okrągłe oczy, więc też zauważycie, jak fajnie to oko zmienia kształt. Mam tasiemkę, potrzebuję dosłownie jej kawałek, więc sobie obcinamy. Teraz dość ważne, aby raz bądź dwa razy przykleić sobie ją do dłoni, tylko i wyłącznie dlatego, żeby klej nie chwycił nam zbyt mocno skóry. Dzięki temu unikamy na pewno zaczerwienienia w tym miejscu, gdzie będzie tasiemka przyklejona. I teraz bardzo ważny jest kierunek przyklejenia tej tasiemki, aby to oko właśnie było delikatnie uniesione do góry. I to nam pomoże w ładnym wyprowadzeniu oka. O, i zobaczcie. W ten sposób przyklejamy. I teraz możemy zacząć malować oko. Tasiemka jest już przyklejona w odpowiednim miejscu, więc przechodzimy do pierwszego etapu malowania oka. Będzie to czarna, miękka kredka, którą maluję całą górną powiekę, a dokładnie zrobię nią kreskę od początku do końca, ale pamiętajmy, że makijaż Foxy Eye charakteryzuje się między innymi tym, że wyciągamy również kącik wewnętrzny. Nie przejmujemy się w ogóle tym, że ubrudzimy plasterek. Nawet możemy go ubrudzić, bo wtedy dokładniej wypełnimy jakby całą tą linię do samego plasterka. Więc możemy jak najbardziej tutaj się tym nie przejmować. I rysuję sobie linię. Jeśli wyjdzie coś nam nierówno, też się tym nie musimy przejmować, bo będziemy ją troszkę rozcierać pędzelkiem czystym. Ona jest mięciutka, więc bardzo fajnie się nią maluje. To, czy to jest kreska y, gruba, cienka, wszystko zależy od naszych predyspozycji i y, upodobań. O. I Foxy charakteryzuje się też tym, że to jest takie bardziej płaskie oko, więc ja nie będę zaokrąglała jakby tej linii, tylko poprowadzę ją do połowy oka, a w drugiej części, czyli od połowy do kącika wewnętrznego, będę malowała już bardziej od wewnątrz. Dzięki temu właśnie uzyskamy ten kształt migdała. I delikatnie sobie wyciągnę tą linię.
Na zewnątrz. No zobaczcie. Na razie zrobione to jest tak troszeczkę byle jak, dlatego że będę to rozcierała, więc tu nie musimy się skupiać na tym, aby linia była idealna. No chyba że chcemy zostać tylko przy kredce. Wtedy jak najbardziej tutaj musimy już się postarać, aby, aby ona była jak najbardziej precyzyjna. Czystym pędzelkiem rozcieramy sobie delikatnie linię. Długość kreski też zależy od nas. Tutaj możemy sobie ją dopasować. Najważniejsze przy tego typu makijażu jest to, aby oko było bardziej płaskie, wyciągnięte w kąciku wewnętrznym i w kąciku zewnętrznym. Ja Wam zaraz pokażę, jak tylko to rozetrę, jak już się zmieniło moje oko. Jak się wydłużyło i uniosło. Zobaczcie. A to dopiero początek. Co to będzie dalej? Przy Foxy Eye um, możemy nie malować y, dolnej powieki, y, możemy nie tuszować nawet rzęs. Natomiast ja na pewno przetuszuję dolne rzęsy, ale już tutaj nie będę mm, otwierała oka, bo je tutaj co robimy? Zamykamy. Więc tutaj skupiamy się zdecydowanie na tej górnej, górnej powiece. I wiecie co? Zaraz odkleję plasterek i Wam pokażę, jak ta linia jest ładnie podkreślona od dołu i prosta. No, zaczynamy? Ściągamy plasterek. No i to naprawdę jest spore ułatwienie, jeśli boimy się, że te kreski wyjdą nam nierówno. To nawet możemy zrobić przy pomocy cieni. E, cieniami również możemy to oko w ten sposób malować i też ono się uniesie i e, fajnie wyciągnie. Będzie ono dłuższe. Teraz kolejny krok będzie to eyeliner, też w kolorze czarnym. Nim zrobię już troszkę cieńszą linię, tak żeby tylko trochę wzmocnić to, co zrobiłam, ale mm, nie chcę pogrubiać jeszcze bardziej tej linii, więc będę się trzymała troszkę bliżej linii rzęs. Kolejny etap to eyeliner. Ja użyję eyelinera, który ma bardzo precyzyjną końcówkę, zresztą zaraz Wam ją pokażę. To jest dość istotne w przypadku malowania tak drobnych rzeczy. Tu musimy się skupić. Nie możemy się ruszać, ruszać, nie możemy mrugać, musimy tak naprawdę zastygnąć na chwilkę. Nie oddychamy i malujemy.
Ja jeszcze wrócę na chwilkę do kredki i wypełnię sobie nią całą górną linię wodną i delikatnie te wszystkie luki między rzęsami. Wtedy jeszcze uzyskamy jakby taką mocniejszą czerń przy górnej powiece. To jest ważne, żeby tam nie było właśnie takich jasnych punktów, jak wytuszujemy rzęsy. Bierzemy i malujemy. To jeszcze nam bardziej spotęguje jakby ten obrys od środka, czyli górną linię wodną. Dla osób, które mają na przykład duże, okrągłe oczy, można również umalować dolną linię wodną, to troszkę to oko zamknie, zrobi bardziej płaskie. Ja natomiast zostawię w ten sposób, który mam teraz, czyli skupiam się na górze i przechodzimy do trzeciego, ostatniego etapu, którym jest tusz do rzęs. Wybrałam maskarę, która wydłuży moje rzęsy. Ma również szczoteczkę silikonową, dzięki czemu bardzo ładnie je wszystkie rozdzieli podczas tuszowania. Wytuszuję z dwa razy, aby efekt był mocniejszy. Dobra, mocniej nie mogę, bo będą znowu takie posklejane. Jeszcze dół. Tak wygląda oko już umalowane, tak jeszcze sauté, więc dajcie mi chwilkę i zaraz do Was wracam. Tak prezentuje się gotowy makijaż Foxy Eye. <laughs> Do wykonania makijażu Foxy Eye użyłam produktów A A Wings of Color Star Secrets. Jest to czarna kredka do oczu, czarny eyeliner oraz wydłużająca maskara do rzęs.